Kammel Czanel to Twój kanał na YouTubie, gdzie między innymi doradzasz ludziom, jak umiejętnie korzystać ze sztuki autoprezentacji. Czy jeżeli ktoś nie ma tego we krwi, nie jest ekstrawertykiem, który po prostu to potrafi, czy może się tego nauczyć?
Można się tego nauczyć. Trzeba po prostu znaleźć w sobie mocne strony, które nie muszą kojarzyć się tylko z byciem ekstrawertykiem, na nie postawić, przestrzegać kilku prostych zasad i każdy może być dobrym mówcą.
Często takim momentem próby jest właśnie rozmowa kwalifikacyjna. Często jest też tak, że ludzie dopiero tuż przed rozmową zaczynają się nad tym zastanawiać. Czy są jakieś proste sposoby, żeby te pierwsze wrażenie było dobre?
Uśmiech jest pierwszym podstawowym sposobem. Ludzie z drugiej strony kochają mieć do czynienia z ludźmi pogodnymi. Jeżeli ktoś wnosi ze sobą swoje pozytywne nastawienie, jeżeli próba zdobycia pracy ma się wiązać z optymistycznym nastawieniem, nadzieją na przyszłość, chęcią zbudowania dobrej relacji z nowym pracodawcą, powinien to pokazać. I to jest wtedy największy skarb.
A co z pewnością siebie? Rozmowa kwalifikacyjna to jest ogromny stres zazwyczaj, szczególnie właśnie te pierwsze rozmowy. Jak to opanować, żeby jednak tę dobrą stronę swojej osobowości potrafić pokazać?
Proponowałbym pamiętać, żeby przede wszystkim przypomnieć sobie o płucach. Jak patrzę na zestresowanych ludzi w różnych branżach i w różnych sytuacjach, a mam z tym do czynienia na bieżąco, bo szkolę ich w różnych firmach, to widzę, że w takich sytuacjach zapomina się o oddychaniu. Żeby sobie spokojnie, nie za głęboko pooddychać, również w czasie rozmowy. Wtedy znakomita część, a przynajmniej duża część tego stresu po prostu znika.
Na rozmowie kwalifikacyjnej często jesteśmy w pozycji interesanta, czyli kogoś, kto stoi niżej w drabinie, tak, hierarchicznej. Jak w tym wszystkim pogodzić taką postawę z pewnością siebie? Czy można jakoś to pokazać?
Jest sposób na to. Tym sposobem jest ciekawość. Ponieważ jeśli jestem interesantem, który stara się i zabiega o stanowisko w tej firmie, to jednak coś o niej wiem i znam swoje powody, dla których ja o to stanowisko zabiegam. Mało tego, chcę się dowiedzieć jeszcze więcej. Więc jeżeli siedzę przed rekruterem i naprawdę jestem ciekaw, to on postrzega to jako absolutnie godną pochwały postawę.
Dzięki bardzo.
Proszę.